Moi mili, dostaję od Was takie zapytania, czy miałem sytuację, gdzie wystawiono mi mandat za niezakrywanie twarzy. E, tak, miałem taką sytuację i sprawy poszły do prokuratury. E, przed chwilą zamieściłem wyrok sądu w Turku, użyczony przez jedną panią, e, gdzie jest jasno napisane, e, że mandat został odrzucony, wykroczenie zostało odrzucone, ponieważ tylko w stanie nadzwyczajnym, który ogłosi prezydent, e, można e, od ludzi wymagać czegoś podobnego, ale i nawet w takiej sytuacji jesteśmy chronieni konstytucją, która nam pozwala chodzić ubranymi jak chcemy. Żeby się ochronić przed wirusem i być odpowiedzialnym, tak jak mówią ogłoszenia, chronić osoby trzecie, to trzeba by nosić skafander e, szczelny z butlą tlenową, gdzie powietrze dostaje się z butli tlenowej, nie z powietrza, a później przejść odpowiednie oczyszczanie po, e, przy zdejmowaniu skafandra. Zatem nie trzeba zakrywać twarzy i nie ma takiego obowiązku.